Kolejny zapach, który, któremu poświęcam odrębną uwagę, dlatego że tak jak poprzednio kręciłem z Luxure odpowiednik Chanel Platinum Egoist, tak ten postanowiłem odrębnie nakręcić, gdyż jest to super kopia Calvina Kleina Encounter. Właściwie to według mnie jest to, jest to lepszy zapach niż Calvin Klein Encounter. Nie dość, że trzyma dłużej, to ma w sobie taką nutę zapachową troszeczkę inną niż Calvin Klein, co nie jest złe, moim zdaniem jest super. Nie jestem w stanie do końca wyczuć, co to może być za nuta, ale w super proporcjach mają zmieszane kardamon, mandarynkę, rum. Jaśminu, paczuli prawie nie wyczuwałem, troszeczkę pieprzu czuć, koniaku też. Piżmo też, cedru i agaru raczej nie, chociaż może trochę agaru. Tak czy siak, wiadomo, że mówimy o zapachu, który kosztuje trzydzieści złotych. Kupiłem go od Marcel Perfumy na Allegro. Tak czy siak, odrębną uwagę poświęciłem dlatego, że jest to super odpowiednik, jest nawet według mnie lepszy. Jest ciepły, korzenny, drzewny i idealnie wpasowuje się w tą porę jesienną i zimową także. Właściwie to, to można byłoby powiedzieć, że ej, trochę pod święta też pasuje, no zapach świąteczny. Akurat jeżeli chodzi o zapach świąteczny, to lepszy byłby Calvin Klein Obsession, ten cynamonowy, który kiedyś kręciłem. Nie ma chyba odpowiedników, lepiej kupić po prostu oryginał za siedemdziesiąt złotych. Ten natomiast według mnie Calvin Klein Encounter nie byłby złym wyborem, jeżeli macie więcej pieniędzy, ale nie pożałujecie, jak sobie go kupicie za dwadzieścia pięć złotych. Tester możecie kupić za dziewięć złotych, więc możecie sobie zamówić testery. Tak czy siak, ja sobie go na pewno zostawię w kolekcji i będę nosił w tej porze, co teraz jest. Dzięki za uwagę.